Jak wygląda profilaktyczna wizyta stomatologiczna, czyli przegląd stomatologiczny? Podczas takiej profilaktycznej wizyty stomatologicznej zwracamy uwagę zarówno na obraz zewnątrzustny, jak i wewnątrzustny. Patrząc na pacjenta, oceniamy też, czy nie ma jakichś nieprawidłowości albo asymetrii w zakresie głowy i szyi. Powinno zbadać się węzły chłonne, które się lokalizują w tym miejscu. Za chwilę je zbadamy, bo lepiej jest je zbadać na siedząco. Oraz sprawdzamy, jak wygląda sytuacja w jamie ustnej. Poproszę o otworzenie buzi. Sprawdzamy, czy są jakieś ubytki w zakresie zębów. Sprawdzamy błonę śluzową policzków, czy nie ma jakichś nieprawidłowości, zmętnień. Sprawdzamy język. Poproszę o wystawienie języka. Podniebienie, dno jamy ustnej. No ja tutaj sprawdzam, czy są jakieś ubytki, które mnie niepokoją i wymagają leczenia. Jeżeli szukasz stomatologa do wykonania przeglądu, wejdź na www.medcena.pl.